To już jest część druga naszego spotkania, w której opowiadamy o książce Władysława Wagnera By the Sun and Star i od razu odpowiadamy na pytanie, które pojawiło się w komentarzach do części pierwszej. Dlaczego nie ma książki, tejże książki w języku polskim? Otóż jest. Jest. To jest ta książka. Wydana została przed rokiem. Mamy teraz dwudziesty czwarty rok, czyli na początku dwudziestego trzeciego roku e, przez wydawnictwo. No, może to jest zaskakująca formuła, czy miejsce wydania, mianowicie Polski Ośrodek Wydawniczy założony w Paryżu w osiemdziesiątym trzecim roku, w tej chwili istnieje na południu Francji. Tam została wydana ta książka po polsku. Nigdzie wcześniej wydać jej się nam nie udało. Pracowaliśmy nad tym wiele lat. Ja myślę, że taką, takim dobrym wejściem do naszego spotkania, dzisiejszego spotkania o Władysławie Wagnerze, może nie tyle o książce, co o jego losach, będzie taki esej napisany przez Andrzeja Kowalczyka, wydawcę tejże książki, który chyba jest dość trafnym, trafną oceną sytuacji. Przeczytajmy. Gdyby mi ktoś, gdy mi ktoś mówi, że ludzkość idzie z postępem, to ja patrzę na niego jak na wariata. No bo czytam książki. I oto mam przed sobą gotową do druku książkę polskiego żeglarza Władysława Wagnera. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi, a więc ludzkość cofnięta w rozwoju o dziewięćdziesiąt dwa lata. I tenże młody człowiek postanawia płynąć świat pod żaglami. Wtedy to było proste. Wziął jacht, kumpla na pokład, obaj zabrali kompas harcerski, szkolną mapę Europy i jako jedyne dokumenty legitymacje szkolne. Plus smalec ze skwarkami i cebulką, powidła babcine i wodę w beczkach po piwie. No i popłynęli. Nie będę opowiadał dalej, bo i tak nikt z tej postępowej obecnej cywilizacji nie uwierzy, że nie mieli sponsora i zespołu brzegowego. Dodam tylko, że po drodze nasz bohater zbudował dwa jachty, bo poprzednie mu zatonęły. Żebyście nie musieli szukać w Google'ach, to nie miał również złotej karty kredytowej, ani nie skończył Politechniki w kierunku budowy jachtów.
Świat opłynął, a obecna cywilizacja przez osiemdziesiąt cztery lata od czasu, gdy ukończył rejs, kombinowała, jak nie wydać jego książki, w której to opisuje. No bo przecież jak tu młodym, postępowym wcisnąć kit, że bez uprawnień, sponsora i elektroniki można wypłynąć na jeziora mazurskie, a co dopiero mówić o rejsie dookoła świata. I to z legitymacją szkolną w kieszeni. Myślę, że Andrzej trafnie ocenił tą sytuację, w której Władek wyruszał w rejs i w tej sytuacji opłynął świat dookoła. To było tuż przed drugą wojną światową. Kiedy kończył ten rejs w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, cała prasa na całym świecie, na obu półkulach pisała o nim. Był to wyczyn nie lada. On miał dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia lat, jak wypływał z Gdyni, a kończył rejs mając dwadzieścia siedem. Już był, kiedy kończył, to oczywiście był doświadczonym żeglarzem, był doświadczonym konstruktorem jachtu, był doświadczonym budowniczym lotnisk w Australii i wielu innych wspaniałych rzeczy, których dokonał po drodze w czasie tego rejsu i potem. O tym wszystkim warto opowiadać. Książka, której, którą dzisiaj prezentuję, opowiada o rejsie, o tych siedmiu latach, można powiedzieć, zmagania się z trudnościami, z przeróżnymi trudnościami, ale główne z nich to wymienię, żeby tego rejsu dokonać. Główna trudność to była taka, że on nie miał pieniędzy. Jak można płynąć świat dookoła, nie mając pieniędzy? Otóż on to powiedział. Miał tego pierwszy jacht, którym wypłynął z Gdyni w trzydziestym drugim roku. Już w następnym roku, kiedy dopłynął do Panamy, rozsypał mu się. On ledwie dopłynął tam do brzegu, mało nie utonął. Tam zbudował drugi jacht. Pierwszy nazywał się Zjawa, drugi na bazie rozpoczętej budowy jachtu, tam na miejscu kupił tą skorupę i na niej zbudował Zjawę drugą. Ta też mu się rozsypała, zatonęła, zjedzona przez świdraki na Fidżi na Pacyfiku, po czym zbudował trzecią, ale według, od początku, według jego projektu w stoczni pod jego nadzorem. Ta trzecia nazywała się Zjawa trzy. Popłynął nią stamtąd do Australii.
Następnie ruszył stamtąd do Polski. Nie płynął sam. Z Gdyni wypłynął z kumplem ze szkoły, który miał zacięcie malarskie, który nigdy w życiu nie pływał, nie żeglował. Zresztą doświadczenie Władka w tym czasie, kiedy wypływał, to można sobie wyobrazić. On był po kursie żeglarskim w szkole morskiej, mieszkał tam niedaleko i chodził zimą na ten kurs i dwa razy pływał z kimś po Zatoce Gdańskiej. To było jego doświadczenie morskie, z którym wyruszył w świat. Patent kapitana jachtowego otrzymał z Polskiego Związku Żeglarskiego, kiedy już był w Australii, kiedy tą trzecią zjawą dopłynął do Australii, to już kilka lat później, kiedy cały świat o tym bębnił, o tych wyczynach jego. Jak to możliwe, że on tego dokonywał z ludźmi, miał w załodze ludzi doświadczonych, czyli on był jedyny doświadczony. Na drugiej zjawie wypłynął z, też z jednym załogantem, też cudem wyciągnął go taki Polak, który obieży świat, który tam podpadł trochę, miał przejścia z prawem emigracyjnym, wywiózł go z tej Panamy i przez kilka miesięcy byli na jachcie razem. Też nie, nie był żeglarzem ten człowiek. Potem, kiedy dotarł do Australii, z Australii wyruszył z dwoma e, skautami. Oni też nie mieli żadnego doświadczenia morskiego, ale Władek już miał, to już jest zjawa trzecia i wyrusza z zamiarem dopłynięcia do Polski. Po drodze obiecał skautom e, zatrzymać się na światowym jamboree w Szkocji w lipcu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i dotarł tam. Tam był przyjmowany po królewsku. Zresztą królowa nadzorowała ten, ten jego, to jego powitanie na tym jamboree. Dała im samochód specjalny, którym Władek miał być wieziony na, na te spotkanie skautów. No i tak dalej. Było wiele, wiele przedziwnych, cudownych wydarzeń w tym czasie. Warte odnotowania jest to, że pierwszy wywiad in live, czyli taki na żywo, w tele, powstającej wówczas telewizji B B C w Anglii, pierwszy wywiad został przeprowadzony z Władkiem Wagnerem w Londynie w tym czasie, w lipcu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Pod koniec sierpnia Władek się zbiera do tego, żeby ruszyć do Polski, żeby jeszcze zdążyć, bo już pachniało wojną w całej Europie, ale nie zdążył. drugiego września brytyjska Navy zatrzymała go, jego i tą załogę australijską, czyli jeszcze tych dwóch skautów, którzy z nim płynęli, zatrzymała ich na wysokości Great Yarmouth, to jest taki, taki port niewielki w południowo-zachodniej części Anglii, i tam Zjawa została zatrzymana. Wagner zakończył ten, ten rejs wokół ziemski. No, przeciął linię swo- swojego startu, czyli można uznać, że kulę ziemską dokładnie przepłynął raz i jeszcze trochę. Wszystko to jest opowiedziane w cudownej książce, ją się fantastycznie czyta, bo to nie jest książka techniczna, opowiadająca tam o jakichś tam sprawach technicznych na jachcie, których wielu ludzi nie rozumie, tylko o przeżyciach, o przeżyciach w tym całym rejsie. Jak to się stało, że z tego chłopaka, który z Gdyni wypłynął, nie mający pojęcia o tym wszystkim, wyrósł doskonały, wielki żeglarz na światowej sławy. Ciekawostką, którą warto jest zaznaczenia, to jest to, że w tej drugiej, w tej ostatniej załodze, czyli tych dwóch Australijczyków, był niejaki David Walsh, który według opowieści Władka zafascynował się Polską, można powiedzieć, że pokochał Polskę. I to jest jakby dalszy ciąg wydarzeń, które, które brały początek w tym rejsie, jak również wiele innych wydarzeń, o których wygląda na to, że trzeba będzie opowiadać w części trzeciej. Według słońca i gwiazd tak wędrował Władek przez całe swoje życie i zapraszam na tą wspólną z nim wędrówkę. Warto!